Zobaczcie, co się tak skromnie za mną chowa. To jeden z najbardziej ikonicznych, a pewnie i najlepszych samochodów sportowych w historii motoryzacji. Oczywiście mowa o nowym Porsche 911, które właśnie tak wygląda w najnowszej wersji. Poznacie je przede wszystkim po nowych reflektorach oraz tych gigantycznych skrzelach, które na pewno nie każdemu przypadną do gustu. Ale wiecie, co jest najlepsze? Z miejsca kierowcy w ogóle ich nie widać. Poza tym znacznie ważniejsze jest to, że ten model jest dla Porsche przełomowy. Myślę, że tak bardzo jak przejście z chłodzenia powietrzem na chłodzenie cieczą. Dlaczego? Bo to pierwsze w historii zelektryfikowane Porsche 911. Zanim zaczniecie się martwić, od razu chciałbym uspokoić. Dalej ma spalinowy silnik nad tylną osią, ale dodatkowo jest wspomagany przez dwa elektryczne motory. Porsche podeszło do tematu w bardzo ciekawy sposób, bo jeden z dwóch silników elektrycznych został umieszczony w bardzo nietypowym miejscu, mianowicie w turbosprężarce. Tak jak powiedziałem, Porsche 911 Carrera GTS w najnowszej wersji ma spalinowy silnik wspomagany elektryczną turbosprężarką. Co to znaczy? Pomiędzy jej gorącą a zimną częścią został zabudowany mały silnik elektryczny, który pełni dwie role. Po pierwsze zapobiega niepotrzebnej zwłoce po dodaniu gazu, właśnie dlatego może mieć jedną dużą, prawie tak wielką jak w ciężarówce sprężarkę zamiast dwóch małych. A druga funkcja to odzyskiwanie części energii, która jest następnie przekazywana do akumulatora z przodu o pojemności zaledwie 1,9 kWh. To niedużo jak na część systemu hybrydowego, ale dzięki temu jego masę udało się ograniczyć do 27 kg. W nowym Porsche 911 Carrera GTS są dwa silniki elektryczne. Drugi jest znacznie większy i w bardziej tradycyjnym miejscu. Został zabudowany w dwusprzęgłowej 8-stopniowej skrzyni biegów PDK. Podobny jak wcześniej, ale o zmodernizowanej konstrukcji. Jego celem jest poprawienie osiągów i również odzyskiwanie energii, przekazywanie jej w formie prądu do akumulatora umieszczonego z przodu. Ale przede wszystkim chodziło o to, żeby nowe Porsche 911 było szybsze od poprzednika, bo zawsze tak musi być. Efekt jest taki, że moc systemowa tego napędu to aż 541 koni, co pozwala na przyspieszenie do setki w zaledwie 3 sekundy i rozpędzenie się do 312 km na godzinę. To są osiągi prawie na poziomie 911 Turbo i Turbo S, a przez pierwsze kilkadziesiąt metrów po starcie ten model jest nawet szybszy od Turbo S. Na razie o osiągach tego modelu przekonałem się tylko na fotelu pasażera, ale nie żałowałem specjalnie, bo moim kierowcą był Jörg Bergmeister, słynny kierowca wyścigowy, zwycięzca wyścigów 24 godziny Le Mans, i American Le Mans, a przede wszystkim autor rekordów Porsche na Nürburgringu. On mi pokazał, do czego jest zdolny ten model i muszę przyznać, że jest piekielnie szybki. Aż strach pomyśleć, co zrobią inżynierowie Porsche, kiedy będą musieli opracować następcę Turbo S, bo przecież musi być znacznie mocniejszy i szybszy, między innymi dlatego, że będzie miał napęd na 4 koła. Standardowe Porsche 911 Carrera prezentuje się trochę skromniej. Nie ma hybrydowego napędu, z tyłu nadal jest 3-litrowy silnik, tylko teraz został wyposażony w dwie turbosprężarki zamiast jednej, odwrotnie niż w GTS. Poza tym po raz pierwszy w historii 911 zegary są w pełni cyfrowe. Jeden z wzorów graficznych wskaźników przypomina te z klasycznego Porsche 911 sprzed lat z 5 zegarami, co jest bardzo fajne. Ale skoro coś nowego się pojawiło w kabinie, coś innego musiało zniknąć. W seryjnym wyposażeniu nowej 911 w ogóle nie ma tylnej kanapy. Ale jeśli komuś bardzo zależy na torturowaniu swoich dzieci i znajomych, może ją zamówić bezpłatnie. Dlaczego Porsche wymyśliło taki sposób? Inżynierowie chcieli maksymalnie ograniczyć masę nowego samochodu, a przede wszystkim utrzymać ją na poziomie niższym niż 1,6 tony i właśnie dzięki fotelom udało się to zrobić. Pierwsi klienci odbiorą swoje nowe Porsche 911 w wersji standardowej jeszcze latem tego roku. Najpierw jednak muszą za nie zapłacić. Polskich cen jeszcze nie znamy, ale na rynku niemieckim bazowe 911 będzie kosztować 129 tysięcy euro, czyli około 550 tysięcy złotych. Za model 911 Carrera GTS trzeba będzie zapłacić znacznie więcej. Na rynku niemieckim ceny zaczynają się od 170 tysięcy euro, czyli około 730 tysięcy złotych. Co można o tym powiedzieć? Że model 911 GTS nie tylko osiągami, ale i cenami zbliża się do topowych Turbo i Turbo S. Ale szczerze mówiąc, wysokie ceny nigdy nie były dla klientów Porsche największym problemem. Gorzej, że na odbiór pierwszych egzemplarzy tej innowacyjnej hybrydowej wersji będą musieli zaczekać aż do końca 2024 roku.